Dzień dobry, dziś Państwa wita dr Anita w programie Prawo i Mediacja Inaczej. Dzisiaj chciałam Państwu przedstawić parę decyzji sądów na temat tego, czy dziecko wysłać do szkoły z powrotem, czy zatrzymać w domu, żeby uczyło się przez komputer. Jest to ciężka decyzja, bo jesteśmy już w szóstym miesiącu tej pandemii światowej i dzieci były raczej z nami w domach, więc jest to decyzja ciężka, no ale trzeba ją podjąć. Jesteśmy na początku września, no i ta decyzja już nie może dłużej czekać. Więc co sądy nam na ten temat powiedziały? Zacznę może od decyzji z Quebecu. W Quebecu sędzia powiedział, że dwoje dzieci w tej sprawie, która była tam przedstawiona w sądzie, nie mogą wrócić do szkoły, powinny zostać w domu, dlatego że jedna z osób w domu, z rodziny, miała chorobę taką, że miała osłabiony układ odpornościowy. Następnie jest decyzja z Ontario, w sumie z ostatnich 2 tygodni mniej więcej, z końca sierpnia. Chodzi tu o sytuację 9-letniego chłopczyka, który teraz we wrześniu miał pójść do czwartej klasy w programie francuskim. Mama wniosła sprawę do sądu, mówiąc, ja chcę mieć wyłączne prawo do podjęcia decyzji, ja chcę małego zarejestrować w szkole, żeby poszedł do szkoły. A tata mówi na to, no ale nie, ja wolę, żeby był w domu i żeby się uczył dalej przez komputer zdalnie, dlatego że boję się, żeby się nie zaraził, bo nie wiemy, czy te wszystkie zasady dystansu społecznego, czy to wszystko się sprawdzi, bo to jest wszystko nowe. No dobrze. Jest to sytuacja, w której rodzice pobrali się w 2004 roku, nastąpiła separacja w 2016 i rozwiedli się w 2017. A mama i tata oboje pracowali, znaczy pracują z domu, czyli nie ma sytuacji, że muszą wyjść do pracy, są w stanie być dzieckiem w domu. Mama pracuje jako księgowa, a tata pracuje jako inżynier komputerowy. No dobrze, teraz tak, co mama powiedziała, tak w skrócie. No uważam, że będzie lepiej dla dziecka, jak wróci, bo wtedy będzie miał kontakt z innymi dziećmi, będzie miał oczywiście zajęcia takie na zewnątrz, zajęcia, że będzie mógł biegać, tak zwanego WF-u, że będzie dobrze się uczył, no bo ani ojciec, ani ja matka nie znamy francuskiego, czyli będzie mu dużo lepiej, będzie nabierze wiary w siebie i tak będzie najlepiej dla dziecka. A tata na to mówi tak, a nie, ja uważam, że dziecko powinno zostać w domu. Ja będę pomagał dziecku z językiem francuskim, będę używał Google'a i tłumacza Google'a, żeby pomóc dziecku. Dziecko będzie się bawiło, będzie jeździło na rolkach, będzie grało w hokeja, jeździło na rowerku. No i tak będzie lepiej dla niego, żeby został w domu. No dobrze, to co sędzina w tej sprawie zrobiła?
Jaką wydała decyzję? Biorąc pod uwagę oświadczenia jednej i drugiej strony, doszła do wniosku, że będzie najlepiej dla małego jednak jak pójdzie do szkoły, żeby poszedł, żeby miał kontakt z innymi dziećmi. No i również zrobiła taki komentarz w swoim wyroku, że wiemy, że Ministerstwo Edukacji, Szkolnictwa i oczywiście eksperci, lekarze, Służba Zdrowia, że te wszystkie zasady dystansu społecznego w szkołach zostały bardzo dokładnie przedyskutowane w lecie i że to nie jest dla sądów, żeby to w jakiś sposób podważać, tylko że no, powinni raczej lekarze się wypowiedzieć, to są odpowiednio wyszkoleni, żeby ocenić, jakie jest ryzyko powrotu dzieci do szkoły. Także tak to wyglądało w Ontario. Teraz jeszcze jest decyzja sprzed paru dni z Alberty, w której chodzi o sytuację dziewczynki, która kończy 13 lat, teraz w listopadzie. Przez ostatnie 10 lat mieszkała z tatą. Mama miała do niej dostęp, w sensie razem spędzały czas, ale był to czas limitowany. No i mama wniosła sprawę do sądu, mówiąc, że no nie, nie, ja się bardzo martwię o te wszystkie zasady, to jeszcze nie jest sprawdzone, więc ja uważam, że córka powinna zostać raczej w domu. A tata na to powiedział, nie, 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 no jest 6 miesięcy już jest w domu, ona chce wrócić do szkoły, ja uważam, że to będzie lepiej dla niej, żeby wróciła do szkoły. No dobrze, teraz tak, co powiedział sędzia? Co powiedział sąd na ten temat? Pierwsza rzecz, rodzice poszli do sądu z tą sprawą, ale wcześniej nie mieli żadnych, powiedzmy, no, prób, żeby dojść do porozumienia. I sędzia tutaj w jednym z paragrafów napisał, że jednak rodzice muszą ze sobą rozmawiać, muszą znaleźć sposób porozumienia, żeby, no niestety, ale tak trzeba, skupić się na tym, co jest najlepsze dla dziecka. Więc tutaj była krytyka, jeżeli chodzi o sposób komunikowania się między mamą a tatą. No i po rozważeniu przedstawionych oświadczeń stron, sędzia doszedł do wniosku, że no dobrze by było jednak, żeby ta dziewczynka wróciła do szkoły, że cała ta izolacja społeczna, że to trzeba jednak wziąć pod uwagę z jednej strony, jak dziecko zostaje w domu, czy to będzie dobre dla dziecka przyszłego zdrowia, jego potrzeb edukacji, jego potrzeb rozwoju emocjonalnego. Także jest to no, trudna decyzja, ale w tym konkretnym przypadku został wydany nakaz, że dziecko ma wrócić do szkoły.
Więc z tych wszystkich decyzji, które Państwu przedstawiłam, no są pewne takie tematy, które wychodzą, takie wnioski końcowe. Więc numer jeden, sądy uważają, że no nie będą ingerować, jeżeli chodzi o te wszystkie zasady, które zostały opracowane przez lekarzy i przez nauczycieli, Ministerstwo Edukacji i tak dalej. Że no to nie jest dla sądów do decyzji, to już zostało zadecydowane. Że trzeba zawsze wziąć pod uwagę, jaki miałby wpływ na zdrowie dziecka ten okres izolacji, bo już w tej chwili jest długi, prawda? Bo to już od marca się ciągnie. W niektórych sprawach trzeba wziąć pod uwagę również życzenie dziecka, czy dziecko chce wrócić, jeżeli dziecko już jest na tyle dojrzałe, że może takie życzenie wyrazić. A co jeszcze? Bardzo ważne, proszę mieć to na uwadze, że zanim się sprawę wniesie do sądu, i to już się powtarza w wielu decyzjach sędziów, rodzice muszą spróbować tą sprawę załatwić poza sądem, czyli muszą po prostu zacząć ze sobą rozmawiać. I musi być to zrobione tak, żeby to było w dobrej wierze i żeby to było, biorąc pod uwagę, co jest najlepsze dla dziecka. Kierować się tym, kierować się dobrem dziecka. No i ostatnia taka wskazówka, jeżeli chodzi o sędzinę z Ontario, z tej sprawy chłopczyka, który idzie do czwartej klasy w szkole francuskiej. Sędzina powiedziała, może zacytuję to, jak ona to pięknie ujęła, jeżeli chodzi o dziecko i jaki to ma wpływ na dziecko, taki straszny konflikt między rodzicami. Więc mówi tak, że a teraz żyjemy w bardzo ciężkich czasach, w trudnych czasach, no taka jest prawda, bo nigdy takiego czegoś wcześniej nie było, prawda, aż do tego stopnia. I że w tej chwili rodzice, którzy są w separacji albo po rozwodzie, no, będą ze sobą w cudzysłowie walczyć, co nie powinno w ogóle mieć miejsca, i ofiarą tej walki, i proszę nad tym się zastanowić, ofiarą tej walki będą dzieci państwa. Czyli czy jakikolwiek rodzic świadomie chciałby zrobić dziecku krzywdę, prawda? I dalej ta sędzina kontynuuje w tej swojej decyzji i mówi, że rodzice do mnie się zwrócili, do sędziny, jako do osoby zupełnie obcej i powierzyli mnie decyzję co do ich dziecka, którego nie znam i nie znam ani taty, ani mamy, ani dziecka. Więc sędzina mówi tak, proszę pamiętać, że jedyny sposób najlepszy, zanim się przyjdzie do sądu, bo to już powinno być jako ostatnia ewentualność, że wtedy najpierw trzeba pójść do mediacji, dlatego że to jest taki proces, w którym oboje rodzice mogą podjąć decyzję, która będzie najlepsza dla dziecka.
Ja bardzo się zgadzam z tą panią sędziną i bardzo Państwu polecam również, żeby przed jakimkolwiek podjęciem decyzji o skierowaniu sprawy do sądu zawsze spróbować mediację. A co to jest na ten temat powiem troszkę w przyszłości. Zapraszam Państwa na następne spotkanie w moim programie Prawo i Mediacja Inaczej. A jak inaczej? To zobaczymy.